Czy zastanawiałeś się, co by się stało, gdybyś pewnego dnia po prostu zdecydował się odejść? Nie mam tu na myśli wyjazdu na koniec świata, ucieczki ani dramatycznego gestu. Chodzi o coś bardziej subtelnego, o moment, kiedy przestajesz być emocjonalnie dostępny, kiedy świadomie wycofujesz się z relacji, które od dawna cię męczą. Nie z nienawiści, nie ze złości, ale z potrzeby, by pobyć ze sobą. Z potrzeby odnalezienia spokoju, który od lat próbujesz złapać gdzieś między obowiązkami a oczekiwaniami innych ludzi. Zastanów się przez chwilę, czy zdarzyło ci się kiedyś poczuć, że jesteś obecny dla wszystkich wokół, ale nie dla siebie? Że codziennie spełniasz role, które ktoś ci przypisał, ale ani razu nie zapytano cię szczerze, czego naprawdę chcesz? Może wciąż odbierasz telefony, których nie masz siły odbierać. Może codziennie uśmiechasz się do ludzi, którzy nigdy nawet nie zapytali, jak się czujesz. I w głębi serca wiesz, że nie chodzi o relacje, tylko o ich wygodę, bo jesteś im potrzebny, dopóki spełniasz ich oczekiwania. A teraz wyobraź sobie, że nagle przestajesz. Nie krzyczysz, nie tłumaczysz się, no po prostu milkniesz. I wtedy zaczyna się dziać coś dziwnego. Ludzie, którzy mówili, że cię kochają, nagle są zdezorientowani. Ci, którzy mówili, że sobie bez ciebie nie poradzą, nagle są źli. Zamiast pytać, co się stało, zaczynają cię oceniać, bo twoje wycofanie burzy coś znacznie większego niż codzienną rutynę. Burzy ich obraz, który sobie z tobą zbudowali. Prawda jest taka, że tym, co ich boli, wcale nie jest twoje odejście, ale to, że przez twoją nieobecność zaczynają widzieć prawdę o sobie samych. Znasz to uczucie, to milczenie, w którym nagle okazuje się, że bez twojej obecności ktoś nie potrafi sam ustać na nogach, że byłeś nie tyle kochany, co używany jako kotwica dla czyjejś emocjonalnej stabilności. I nagle to ty jesteś ten zły, bo przestałeś być dostępny, a przecież nic nie zrobiłeś, po prostu zszedłeś z drogi. Ten film jest właśnie o tym, o tym, co się odsłania w tobie i w innych, gdy odchodzisz nie z powodu gniewu, lecz z powodu prawdy. O tym, jak twoja nieobecność działa jak lustro, które pokazuje ludziom nie twoją twarz, ale ich własne braki, potrzeby, lęki i jak bardzo niektórzy nie są gotowi tego zobaczyć. W tym filmie zejdziemy głębiej. Przejdziemy przez emocje, które wielu z nas wypiera. Poszukamy sensu w tych trudnych decyzjach oraz pokażemy, że czasem największym aktem miłości jest odejście. Nie po to, by kogoś zranić, ale po to, by w końcu przestać ranić siebie. Jeśli więc kiedykolwiek czułeś, że jesteś tylko tłem w czyimś filmie, ten odcinek jest dla ciebie. Jeśli masz w sobie to ciche pragnienie, by w końcu się zatrzymać, przestać udawać i po prostu być, to wiedz, że jesteś we właściwym miejscu. Zostań ze mną. To może być najważniejsza rozmowa, jaką dziś odbędziesz. Nie ze mną, ale z samym sobą. Zanim jednak zaczniemy, jeśli doceniasz treści na tym kanale, mam propozycję. Udostępnij teraz ten film wszystkim tym, którzy twoim zdaniem również powinni go wysłuchać, oraz zasubskrybuj kanał i kliknij w ikonkę dzwoneczka. Dzięki temu będziemy w stanie na bieżąco informować Cię o nowych filmach, a Ty pomożesz nam trafiać do większej ilości osób. Teraz wróćmy z powrotem do filmu.
Kiedy decydujesz się odejść, zaczyna dziać się coś, co trudno opisać słowami. To tak, jakby twoje milczenie zaczęło krzyczeć, jakby sama twoja nieobecność poruszała emocje, których wcześniej nikt nie chciał dotknąć. Ludzie wokół ciebie, zamiast patrzeć na to, kim naprawdę byłeś, zaczynają tworzyć nową opowieść. Ale ta opowieść nie dotyczy ciebie. Ona dotyczy ich. Ich utraty, ich żalu, ich wersji ciebie. To, co najbardziej zaskakuje, to fakt, że gdy znikasz, inni próbują zapełnić pustkę nie tym, kim byłeś, ale tym, kim ich zdaniem powinieneś być. Zaczynają cię analizować na nowo, doszukiwać się znaków, jakby twoje odejście musiało mieć jakiś ukryty sens. Ale nie szukają prawdy, szukają ulgi, szukają sposobu, by nie poczuć tego, co naprawdę boli. Buddyjski mistrz linii Yixuan powiedział kiedyś: jeśli spotkasz Buddę na drodze, zabij go. Nie chodzi o dosłowną przemoc, lecz o odwagę porzucenia iluzji. O to, by nie trzymać się kurczowo obrazów, które sami tworzymy w głowie, nawet jeśli dają nam złudne poczucie bezpieczeństwa. Twój znikający cień staje się właśnie takim Buddą na ich drodze, zbudowanym z własnych projekcji, oczekiwań, wyobrażeń. I kiedy ten cień znika, świat, jaki znali, zaczyna się chwiać. W tym momencie pojawia się pytanie, którego nikt nie chce zadać głośno. Czy ja naprawdę byłem silny, czy tylko opierałem się na kimś, kto tę siłę udawał za mnie? W buddyzmie mówi się, że cierpienie bierze się z przywiązania. I właśnie wtedy, gdy ktoś, od kogo byliśmy emocjonalnie zależni, znika, to przywiązanie zostaje brutalnie obnażone. Nie jesteśmy gotowi przyznać, jak bardzo potrzebowaliśmy tej osoby, dopóki jej brak nie stanie się bolesną ciszą, której nie potrafimy już zagłuszyć. Ale to jeszcze nie koniec. Coś w ludziach zaczyna się zmieniać. Zmieniasz się w ich oczach. Nie dlatego, że ty się zmieniłeś, ale dlatego, że muszą sobie jakoś poradzić z twoim odejściem. Jedni stawiają ci pomnik, idealizują cię, jakbyś nagle stał się kimś większym niż życie. Inni próbują cię zniszczyć w sobie, uznając twoją decyzję za zdradę, egoizm, a nawet tchórzostwo. Bo łatwiej jest oskarżyć, niż przyznać, że twoje odejście obnażyło prawdę, przed którą uciekali latami. Każdy z nich widzi w tobie coś innego, bo każdy traci coś innego. Dla jednych byłeś wsparciem, dla drugich wygodnym tłem, dla jeszcze innych lustrem. A kiedy lustro znika, zostają sami ze swoim odbiciem, bez filtra, bez złudzeń. I właśnie to boli najbardziej. W Zen mówi się, prawdziwa wolność to możliwość zniknięcia bez śladu. Ale to zniknięcie, choć może być spokojne i ciche, zostawia po sobie echo.
Echo w ludziach, którzy w twojej obecności ukrywali własną kruchość. I to echo działa jak lupa. Powiększa wszystkie pęknięcia, wszystkie rysy w ich wewnętrznej strukturze, które tak długo próbowali zignorować. Na początku pojawia się gniew, złość, zagubienie, a potem coś znacznie bardziej niepokojącego – wątpliwość. Czy naprawdę cię znali? Czy przez cały ten czas patrzyli na ciebie, czy tylko na wyobrażenie, które sami sobie stworzyli? I ta niepewność zaczyna ich powoli zjadać od środka, bo twoje odejście nie było tylko fizyczne. Było symbolem, przypomnieniem, że nic nie jest stałe, że wszystko się zmienia i że nawet relacje, które wydawały się pewne jak skała, mogą nagle rozpaść się jak dym. Buddyjski koncept nietrwałości Janika mówi, że wszystko, co istnieje, przemija. I właśnie dlatego twoja decyzja ma tak wielką moc, bo nie tylko znika twoja obecność, znika pewność, znika schemat, znika wygodna rola, jaką dla nich odgrywałeś, a to zmusza ich do konfrontacji z samymi sobą. Największą ironią jest to, że wielu z nich nawet nie potrafi nazwać tego, co czują. Nie potrafią zrozumieć, dlaczego coś, co teoretycznie nie powinno ich aż tak dotknąć, nagle burzy im cały wewnętrzny porządek. A odpowiedź jest prosta, choć trudna do przyjęcia. Byłeś ważniejszy, niż kiedykolwiek odważyli się przyznać, nawet przed sobą. Twoja nieobecność działa jak promień światła, który pada na najbardziej ukryte zakamarki ich duszy. Pokazuje im wszystko, czego nie chcieli widzieć. I choć to światło pochodzi z twojego odejścia, to prawdziwy ból bierze się z tego, co w nim odkrywają o sobie. I właśnie w tym miejscu przechodzimy do sedna. Bo twoje odejście to nie tylko początek samotności innych, to początek ich przebudzenia. Ale żeby się przebudzić, najpierw trzeba poczuć ciemność. Refleksje te płynnie prowadzą nas do kolejnej części tego filmu, w której to pomówimy o tym, jaką niewygodną prawdę odkrywa dla innych twoja nieobecność. Zanurzmy się w to teraz. Twoje odejście nierzadko obnaża niewygodną prawdę, która mówi o tym, że wiele relacji między ludźmi nie opiera się na szczerym uczuciu czy wzajemnym szacunku, lecz na wygodzie, cichych zależnościach, niewidocznych mechanizmach kontroli i emocjonalnych potrzebach, o których nigdy nie mówiono otwarcie. Wtedy wiele z tych więzi, które wydawały się silne, nagle zaczyna się kruszyć. Nie dlatego, że zrobiłeś coś złego, ale dlatego, że byłeś filarem, o którego oparli się bardziej niż chcieli to przyznać. W buddyzmie mówi się, że cierpienie rodzi się wtedy, gdy chwytamy to, co z natury jest nietrwałe. A relacje, choć piękne, często są pełne chwytania, niemiłości, przywiązania, niewolności.
Cichego uzależnienia od tego, co znane i wygodne. I dopiero gdy się oddalasz, ludzie odkrywają, że ta bliskość, którą nazywali przyjaźnią czy miłością, była w rzeczywistości pewnym układem, emocjonalnym kompromisem, niekiedy nawet nieświadomym kontraktem. Bądź przy mnie, żebym nie musiał patrzeć w siebie. Twoje odejście działa wtedy jak ogień, który przesiewa relacje przez sito prawdy. To moment, w którym znikają pozory. Nagle staje się jasne, że wiele tych więzi było zbudowanych nie na wzajemnym rozumieniu, ale na schemacie wymiany. Dajesz spokój, otrzymujesz uwagę, dajesz siłę, dostajesz potrzebę. Gdy zrywasz ten układ, ludzie tracą coś więcej niż tylko znajomego. Tracą punkt odniesienia, przy którym czuli się bezpiecznie, nawet jeśli nigdy tego nie nazwali. Prawdziwe ja nie może być zdefiniowane przez relacje z innym, mawiał mistrz Zen Huang Po. I właśnie to zaczyna uwierać najmocniej, bo w chwili, gdy znika ktoś bliski, zaczyna się proces wewnętrznego rozsypywania. Pojawia się pustka, która nie wynika z samej utraty, ale z konieczności zderzenia się z pytaniem, kim jestem, gdy już nie mogę odbijać się w oczach tej osoby? Dla jednych to tylko lekka korekta w życiu. Robią krok w bok, dostosowują się, budują coś nowego. Ale dla innych to jakby wyrwano im coś z fundamentów. Jakbyś był niewidzialnym kamieniem pod ich mostem, który właśnie wypadł. A oni dopiero teraz czują, jak konstrukcja zaczyna drżeć. I tu zaczyna się głęboka prawda. Bo tak naprawdę to nie ty byłeś problemem ani rozwiązaniem. Twoja obecność stała się lustrem, a twoje odejście zabiera to lustro, zostawiając ich samych ze sobą. I choć na zewnątrz mogą zachowywać spokój, wewnątrz uruchamia się lawina. Najpierw zaprzeczenie. Pewnie wróci. To tylko chwilowe. On się jeszcze odezwie. Ale z każdym dniem ta wersja wydarzeń traci siłę. Coś cicho w nich pęka. Zaczynają rozumieć, że nic nie wróci na stare miejsce, że to już inny rozdział. I wtedy pojawia się niepokój. Myśli zaczynają krążyć w kółko. Czy powiedziałem coś nie tak, czy nie dawałam wystarczająco wsparcia? Czy byłem zbyt obecny albo zbyt obojętny? I ten moment jest jednym z najtrudniejszych, bo pojawia się coś, czego wcześniej unikali – konfrontacja z własną tożsamością. Gdy żyjesz z kimś, kto cię rozumie, kto słucha, kto po prostu jest, nawet jeśli nie robicie nic spektakularnego, jego obecność zaczyna w ciebie wsiąkać. Twoje reakcje, poczucie bezpieczeństwa, to kim jesteś w relacji. To wszystko splata się z jego istnieniem. Więc gdy on odchodzi, nie tracisz tylko człowieka. Tracisz wersję siebie, która istniała tylko przy nim.
Kim jestem, gdy nie ma nikogo, kto by mnie potrzebował? To pytanie rodzi się w ciszy. Nie w rozmowach, nie w kłótniach, w milczeniu, które zostawia po sobie twoje odejście. I właśnie ta cisza zaczyna mówić najgłośniej. Twoja nieobecność paradoksalnie uruchamia obecność. Obecność emocji, które wcześniej były wyparte. Obecność pytań, które nie pasowały do codziennej rutyny. Obecność prawdy, że coś się skończyło i już nigdy nie będzie takie samo. I właśnie w tym miejscu, w tej pękniętej przestrzeni zaczyna się przebudzenie. Nie dla każdego, nie od razu, ale dla tych, którzy odważą się spojrzeć w lustro, którego już tam nie ma. O tym przebudzeniu, o tym cichym ruchu wewnątrz człowieka, który musi na nowo zdefiniować, kim jest, porozmawiamy już za chwilę. Jeżeli ten film do tej pory z tobą rezonuje i uważasz te treści za wartościowe, zostaw kciuk w górę i napisz w komentarzu: każdego dnia staję się bardziej świadomy. Dzięki temu dasz mi znać, że ze mną jesteś. Teraz wróćmy z powrotem do filmu. Kiedy odchodzisz, ludzie często zostają postawieni przed pytaniem, którego unikali. Kim jestem bez tej osoby? I właśnie wtedy zaczyna dziać się coś wyjątkowego. Zamiast sięgać po prawdziwe wspomnienia, ich myśli budują nową wersję ciebie. Nie taką, jaka istniała, ale taką, jakiej w tej chwili potrzebują. Tworzą obraz, który pasuje do ich bólu, ich historii, do tego, co daje im chociaż cień zrozumienia, dlaczego już cię nie ma. Niektórzy zaczynają widzieć cię jak przez filtr tęsknoty, jako kogoś niezwykłego, niezastąpionego, kogo nie potrafili właściwie docenić. Inni patrzą na ciebie z żalem i gniewem. Twierdzą, że ci nie zależało, że twoje odejście było aktem egoizmu. Ale są też ci, którzy potrafią spojrzeć głębiej i szczerze przyznać: może nigdy tak naprawdę nie rozumiałem, czego potrzebowali. W tym właśnie momencie napięcie sięga zenitu. Ty, znikając z ich codzienności, stajesz się dla nich zagadką. Zaczynają zadawać sobie pytania, na które nie mają odpowiedzi. Czy jeszcze myślisz o nich? Czy twoje myśli wędrują ku przeszłości? Czy zostawiłeś coś niezamkniętego? Ta niewiedza działa na nich jak rozluźniona nić, której nie są w stanie przestać ciągnąć. Ale prawdziwe źródło ich niepokoju nie leży w niewiedzy, leży w utracie wpływu, bo kiedy odchodzisz, zaburzasz pewien ustalony rytm. I ten rozłam, ten brak możliwości kontroli wprowadza zamęt. I w tym wszystkim jest pewien paradoks. Podczas gdy oni próbują na nowo poukładać świat bez ciebie, ty sam wchodzisz w swój własny proces przemiany. Bo decyzja o odejściu nie polega tylko na wycofaniu się. To moment, w którym stajesz naprzeciw siebie i mówisz: potrzebuję przestrzeni, nawet jeśli inni tego nie pojmą. A to, choć odważne, często wiąże się z wewnętrznym lękiem. I teraz pozwól, że się na chwilę zatrzymam.
Skoro wciąż tu jesteś, wiem, że to, co mówię, rezonuje z tobą głęboko. Może jesteś tą osobą, która zdecydowała się odejść i widzisz, jak wszystko wokół ciebie drży. A może to ktoś bliski cię zostawił i nieustannie próbujesz zrozumieć, dlaczego to się wydarzyło. Bez względu na to, po której jesteś stronie, mam do ciebie pytanie. Ile twojego poczucia spokoju zależy od innych ludzi? I jak wiele jesteś w stanie puścić, żeby naprawdę go odnaleźć? Jeśli coś w tobie poruszyło się podczas oglądania tego filmu, napisz w komentarzu: odejście to akt odwagi, nie słabości. Zostaw to zdanie, jeśli poczułeś, że choćby jedno z tych słów było o tobie, ale to nie koniec. Musisz zrozumieć jeszcze jedno: to, że odszedłeś, choć dla innych było trudne, może stać się początkiem ich własnej drogi. Bo czasami największą pomocą nie jest zostanie, tylko odejście, które daje komuś szansę, by w końcu stanąć na własnych nogach. I może dzisiaj tego nie zobaczą, może długo będą mieli ci to za złe, ale z czasem właśnie to może okazać się największym prezentem, jaki im zostawiłeś. A teraz, jeśli chcesz pogłębić swoją świadomość, co pozwoli ci jeszcze lepiej zrozumieć siebie i innych ludzi, kliknij w miniaturę, która właśnie pojawiła się na środku ekranu. Po kliknięciu obejrzysz film, który pomoże ci zrozumieć i zaakceptować fakt, że wszystko, co dzieje się w twoim życiu, dzieje się po coś i ma w sobie określony sens, mimo że na ten moment możemy go jeszcze nie dostrzegać. Wczuj się, ponieważ ten film uwalnia oraz niesie głębokie poczucie spokoju i zrozumienia. Kliknij i przekonaj się sam. Do usłyszenia za chwilę.